Dlaczego warto uczyć się matematyki? Matematyka jest nam znana jako królowa wszystkich nauk. Na pewno ten tytuł nie otrzymała bez powodu. Matematyka rządzi całym światem. Zapraszam na kilka powodów, dlaczego warto uczyć się matematyki. Matematyka jest przydatna. Spotykamy się z nią na co dzień. Liczby są wszędzie. Kalendarz, zegar, różne przyrządy do pomiaru czy pieniądze. Matematyka pomaga nam również rozwiązać wiele życiowych dylematów. Czy skorzystać z danej promocji, który kredyt będzie dla nas korzystniejszy, jakie są odsetki. Matematyka również występuje w wielu grach. Matematyka występuje w większości pracach. Matematyka jest na większości kierunków studiów. Logika rządzi całym światem. Matematyka jest piękna. Matematyka jest piękna, ponieważ uzyskane wyniki zawsze będą prawdziwe. Milion lat wcześniej, dzisiaj i zapewne za milion lat 2 plus 2 będzie się równało 4, a 2 razy 6 to będzie 12. Twierdzenia, tezy są zawsze prawdziwe i niezależne od pogody, od sytuacji politycznej, od metody czy wykorzystywanych przedmiotów pomiaru. Matematyka jest nauką logicznego myślenia. Nie da się temu zaprzeczyć. Matematyka jest nauką logicznego myślenia, które występuje w każdej dziedzinie naszego życia i w każdej nauce. Ale to w matematyce odgrywa szczególną rolę. Matematyka jest systematyczna. Matematykę budujemy jak dom. Cegiełka po cegiełce. Potem następna. Do poznania kolejnego materiału będzie nam potrzebny ten wcześniejszy, aby poznać ten następny. Na przykład załóżmy, że nie znamy tabliczki mnożenia. Później, w następnym czasie, będzie nam ciężko choćby nawet z twierdzeniem Pitagorasa. Matematyka uczy nas zatem systematyczności i dążenia do celu. W matematyce nie możemy sobie odpuścić. Życie wymaga logiki, konsekwencji, zdolności kombinacji i kojarzenia we wszystkich sprawach, i poważnych, i błahych. Lech Pijanowski.
Daria, mam dla ciebie zagadkę. Ile razy od 100 można odjąć jeden?
Od 100 możesz odjąć tylko raz 1, bo jak odejmiesz od 100 1, to zostaje ci 99, więc później odejmujesz od 99, 98 i tak dalej. Dziękuję.